Na wstępie uprzedzę, że jest to serial, w którym występują świnko-morsko samochody. To tak, żebyście później nie mieli pretensji, że wam jakieś morskie świństwo zrobiłem. Na dzień dobry pokazują nam dupomordę gryzonie. Pój, pój dolę takie powitanie!
Nie! Coś będzie! To nie ja zacząłem. Możemy do tego nie wracać.
To jest dachowanie czy grzbietowanie? Najpierw wypił eliksir żyj długo i szczęśliwie, a teraz olej silnikowy. Olejus. Znaczy ochlejus. To chyba jakiś wyższy poziom autobusowych D J-ów. Wiecie, tych wspaniałych ludzi, którzy za darmo dzielą się z nami muzyką. Zazwyczaj pełną kwiecistego słownictwa, którego nie powstydziłby się sam wieszcz Walaszek. arhn kropka E U robił streama? Dlaczego nikt mnie nie poinformował? On wygląda na bardziej agresywnego niż karetki z G T A San Andreas. Ja osobiście proponuję brać przykład z najlepszych. No takiego grzbietowania to żem nawet na Stop Chomik nie widział. Stop Ham! Możesz nie wąchać jej rury wydechowej? To miała być obława? Bardziej wyglądało na mecz futbolu amerykańskiego w Łajnie. Przepraszam, why not? Ja pierdzielę, kolejny miłośnik spalin.
Co do kurwy.
E tam, to dzieło nie jest takie stare. Jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli całkiem nowe. Łojeny, kradnojeny! Powiedziałbym, że psy jadą, ale... no cóż. A wiedzieliście, że angielskim odpowiednikiem naszego jakże pieszczotliwego określenia jest pig, czyli świnia? W szkole was tego nie nauczą, a ja owszem. Ja pierniczę, ale krzywa klamka. Istny pizdolet. Ciekawa forma łapówki. Znaczy, w sumie to kołówki. To się nazywa kupa szmalu!
Ty i twoje poczucie humoru.
Halo? Twitch? Chyba znalazłem wam następcę PogChampa. Można powiedzieć, że mamy do czynienia ze współpracą polskich i anglosaskich funkcjonariuszy. Bo wiecie, psy i świnki. Tyle czasu te zakupy robisz, że twoje auto może stać się store. Czy ja przesadzę mówiąc, że nagrzany samochód to swoisty ojciec nagrzanej metalowej zjeżdżalni?
To właśnie w tym momencie każdy fan Gwiezdnych Wojen popełnił sudoku laserową szabelką. Mam nadzieję, że właścicielka tego auta ma ubezpieczenie na wypadek grzbietowania jak po wzięciu apapu nocy w dzień. Ewidentnie obstaraj się olejem namiętowo. Ale ty wiesz, że nie o to chodzi w zwrocie Turlaj Dropsa. Zaraz będzie kotlet! Mniam, mniam!
Kto ci dał prawo jazdy?
Moim zdaniem to powinien być fragment akcji o szkodliwości śmieciowego żarcia. I stąd, proszę państwa, biorą się gówniaki. Miało tu miejsce zderzenie czołowe. Żarty piszą się same.
Halo? Może zadzwonimy po pogotowie? dziewięć dziewięć osiem dziewięć osiem dziewięć. A kurwa, niech leży.
Zamiast zakochanego kundla mamy werterowskiego gryzonia. Ej, kiedy ustanowiono Puchar Hawkinga? Przepraszam, musiałem. Po prostu musiałem.
No to po co się ścigaliśmy, jak wszyscy mają nagrodę?
No, bo każdy jest zwycięzcą!
Mamo, możemy obejrzeć Mad Maxa? Nie, mamy Mad Maxa w domu. Mad Max w domu. To na pewno jest dla dzieci? <laughs> Pomyślała sobie każda trzeźwo myśląca osoba YouTube Kids. Borgar!
Witamy Państwa w teleturnieju Familiada. Gospodarzem programu jest Karol Burger.
I ja się chyba domyślam, z czego to jest zrobione.
Ja mam takie pytanie. Czy jakby zainfekować jakiegoś totalnego gruchota, to czy stałby się on zombie? Czy możemy to podpiąć pod dachowanie?
Kupimy spraya, będziemy malować.
Niech pierwszy rzuci marchewką ten, kto nie chciałby umieć rysować, odwalając Michaela Jacksona. To tak powstało Morze Czerwone?
Co to znaczy, że widzi pani wszędzie postać z Among Us?
Ono jest wszędzie, gdzie tylko spojrzę, widzę Among Us.
<laughs> Nawet myja nie lubi rudych. To nie jest Molcar, tylko samolot. Czasami się zastanawiam, skąd mi się to bierze w głowie. A co to znowu? Następca bondowskiej ośmiorniczki? Chomiczówka? Czy my oglądamy nową część Rekinada? A propos, taka drobna dygresja. Chciałbym zbić pionę z tłumaczem, który odpowiadał za polskie podtytuły arcydzieł z tej serii. Co prawda wątpię, że to oglądasz, ale jeśli jednak jakimś cudem natrafiłeś na mój filmik, to wiedz, że medal bardzo dobra robota czeka.
Bo, bo to bardzo dobra robota jest.
Gdyby kawia domowa z czterema kołami nasrała mi do ryja, to też nie chciałbym istnieć. Czasami nie mogę uwierzyć, że konstruuję takie zdania. Brzmią one jak jakaś filozofia z czterysta dwudziestego wymiaru. Ktoś tu bardzo dosłownie potraktował zwrot wjechać komuś w dupę. Zmechanizowana nekrozoofilia. Reżyserka filmu Titan powinna brać lekcję. Świnka morska w formie auta sprzedała karuzelowego luja półżywej furowieży, a następnie się stoczyła. Chyba budzi się we mnie poeta. Chcecie usłyszeć fraszkę? A na chuj to hula hop! Ledwo nowożeńcy, a już zostawieni na lodzie. Samochodowa kania domowa chcąca być człowiekiem nietoperzem. Takiej międzyrasówki to nawet pewna pomarańczowo-czarna strona by nie wymyśliła.
No i hui, a nie pui. Anime Store? Hmm. Jeśli wierzyć źródłom, to najstarszą japońską animacją jest Katsudo Shashin. Cóż, przynajmniej japoński przodek naszego przepierdalacza siedemdziesięciu milionów ma na swoim koncie jakiś sukces. Ale fajny chlebek!
Patrzcie, ja nigdy nie mam problemu, żeby konar zapłonął.
To on! To ten słynny
Gruniożerca.
Darwin zacznie wątpić w swoje teorie.
Będzie miał sweterek, żeby dupcia mu nie zmarzła.
Patrząc na logo, obstawiam, że to aplikacja do wyrywania dupeczek. Przepraszam, to było uprzedmiotowywanie kobiet. W takim razie rzeknę, iż jest to apka do uwodzenia loszek. Ha! I nikt się nie przypierniczy. Dlaczego? Bo wystarczy spojrzeć na gatunek bohaterów. Jakim burżujem trzeba być, żeby trzymać czerwony dywan obok kaszanki i browców? Miałem taki ryjący banię tok myślenia. Jak coś, to ostrzegam, bo to z normalnością ma tyle wspólnego, co dwulitrowa butelka coli ze zdrowiem. No więc, widzimy tu dwie świnki morskie w pozycji na pieska. Jak już wiecie, pies i świnia mają wspólne mundurowe korzenie. No i pojawia się świnka morska będąca psem, zapewne po to, żeby pałować. Czy to jest ta słynna metoda na policjanta?
No, rozum i godność człowieka opuściły czat.
Ten kolega wciąż żyje?
Dzwoniły ninja, chcą się zapisać na korepetycje. Ja słyszałem o czymś takim jak ludzka stonoga, ale świnkomorski pociąg? Do wszystkich wokoło. Jakby mi się w domu zalęgły gryzonie wielkości osobówki, to też bym darł pizdę w języku krasnali. Uff, to była ostra jazda bez zapiętych pasów. Mam nadzieję, że przeżyliście ten istny psychiczny karambol. Szerokiej drogi wam życzę.